Jest za dziesięć szósta w Halloween, a my dzisiaj lecimy do Dubaju. Mm. Pijemy sobie jeszcze kawkę na Chopinie. Więc przyszła do nas szamka. Do wyboru były albo pancake'i, albo jajeczniczkę.
Cześć! Zapraszam Was dzisiaj na City Breaka do gorącego Dubaju. Zaczynamy wieczorem na kolacji w Marinie niedaleko naszego miejsca pobytu.
Jemy pierwszą kolację w Dubaju i mamy muhamarę, mamy baba ganoush, hummus i totalnie zapomniałam, ale to jest jakiś, tak, to jest jakiś jogurt czosnkowy.
Z satanem.
Mm, bardzo dobra muhamara.
Tam to fajne, ostre takie.
Dobra muhamara, bardzo dobra.
No dobra, to nie jest wcale taki wielki.
Tutaj pokaż tego
Wyglądało na zdjęciu, że to jest taki mega.
Dobra, zaraz. Mm. Pyszny baba ganoush. Co to jest?
Aldona kebab.
Adana kebab.
Po bardzo udanym posiłku musieliśmy skusić się także na shishę, którą paliliśmy wspólnie w blasku miliardów lampek, światełek i neonów tego futurystycznego miasta na środku pustyni.
To jest coś pomiędzy bongiem a epetem. Nie, to jest za mało słodkie. To jest, słuchajcie, ciekawa sprawa, bo oni mają specjalne wagony tylko dla kobiet i dzieci.
Dzień pierwszy zaczynamy od tak zwanego must see. Wjeżdżamy na Burdż Khalifę, obecnie najwyższy budynek na świecie.
Dzisiaj wjeżdżamy na Burdż Khalifę. Już jesteśmy pod windami, swoje żeśmy odczekali, bo prawie czterdzieści minut staliśmy w kolejce już po wejściu przez ten. No ale jedziemy. No, jesteśmy mega wysoko.
Swoje wystaliśmy, ale pokusiliśmy się o absurdalnie drogi wjazd najszybszą windą świata na sto dwudzieste czwarte piętro. Bilety kosztowały około sto osiemdziesiąt złotych od osoby. Fakt faktem, widoki były naprawdę niezwykłe i jak już się jest w tym Dubaju, to szkoda nie wjechać. Bilety koniecznie kupcie online, chociaż dzień wcześniej, oszczędzicie sobie stania choć w jednej kolejce. W budynku oprócz punktów widokowych znajdują się między innymi luksusowe apartamenty, biura i hotel zaprojektowany przez Giorgio Armaniego.
Zeszliśmy z Burdż Khalify, jesteśmy w Dubaj Mallu, no i usiedliśmy sobie tutaj na kawcie.
W Starbucksie. Ogólnie powiem Wam szczerze, że jest tutaj mega amerykańsko. Jest Pottery Barn, jest Lululemon, jakieś takie marki, które kojarzą mi się na razie przynajmniej stricte ze Stanami. Nie wiem jeszcze, jakie są ceny tak ogólnie, ale widziałam pierwszą tę czekoladę dubajską wiralową, no to potrafią sobie krzyknąć stówę za tabliczkę, <laughs> także pozdro.
Po wizycie w Burdż Khalifie warto udać się na zakupy do Dubaj Mall. To największe pod względem powierzchni całkowitej centrum handlowe na świecie. Znajdziecie tam około tysiąc dwieście sklepów, od sieciówek po marki luksusowe, a także przeróżne restauracje i fast foody z całego świata, kino, strefę V R, lodowisko, park strachów, park trampolin, a nawet wewnętrzny stok narciarski. Pośród wielu atrakcji wybija się także gigantyczne akwarium pełne płaszczek, rekinów i różnorakich ryb. Można tam nurkować w specjalnej klatce. Nawet łazienki w dubajskiej galerii są wyjątkowo luksusowe.
Obczajcie, że mają kibelki. Nie sądziłam, że będę nagrywać coś w kibelku, ale no, mają y, takie, powiedziałabym, japońskie, tak? Chyba w Japonii są takie.
Po wyjściu z galerii udaliśmy się na wycieczkę w starsze, niższe i bardziej arabskie rejony, do dzielnicy Deira, słynącej ze złota i pereł.
Okay, cut it. Wow.
No, you destroyed it. We don't want to touch destroyed bread.
Wow, wow, wow.
Okay.
Thank you very much.
Looks very nice.
A teraz zmierzamy na tak zwany złoty suk. Suki to są takie targi. One są bardziej w tej takiej bardziej starej, powiedzmy, bo tu nic nie jest stare, części Dubaju. No i właśnie wchodzimy na suk złota. A w ogóle w Dubaju swego czasu wydobywano najwięcej pereł na całym świecie, więc tutaj wszędzie dookoła jest mnóstwo złota i mnóstwo pereł. I pewnie też jakichś innych kamieni szlachetnych. Na razie głównie złoto, no ale to Golden Souk.
Bardzo mi się to podoba.
Bordowe laczki.
Tak.
Piękne.
Targ złota to zdecydowanie za mało powiedziane, bo idą od niego liczne odnogi z innymi produktami, od ziół i przypraw przez kosmetyki i artykuły gospodarstwa domowego po tkaniny i ubrania. To miejsce to przeciwieństwo nowoczesnej, wręcz futurystycznej części Dubaju. Tutaj czuć klimat starego miasta. Trzeba przeciskać się przez wąskie uliczki i stanowczo się targować.
Poland.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Dobry, dobry. This one is herbatki.
Okej.
This is for like incense, for burning. Alam stone after shaving.
Okay.
You want to see some spices?
Największy złoty pierścionek na świecie, tak? Idziemy do Józefa.
Dubaj słynie z zapachów i perfum. Grzechem jest się w nie tutaj nie zaopatrzyć. Zmieszają dla Was wszystkie zapachy, jakie tylko sobie wymarzycie. Po kilku minutach w ich perfumiarniach nie będziecie czuli już żadnych zapachów. Wieczorem wracamy pod najwyższy wieżowiec świata na wyjątkowy pokaz fontann, który choć faktycznie cieszył oko, był nieco zawodem, bo trwał może trzy minuty. Dzień drugi rozpoczynamy od spokojnego poranka w marinie. Drobne zakupy, kawa i krótka, cudownie orzeźwiająca kąpiel w basenie, a potem wyjazd na wycieczkę na pustynię Czerwoną.
Więc jesteśmy na tym safari, ale tak. Przyjechaliśmy, podwieźli nas, jest godzina oczekiwania, to znaczy właściwie skamowania, bo chodzi o to, że przez tę godzinę macie do wyboru dodatkowe atrakcje, czyli kłady, przy czym jazda na podwójnym kładzie przez dwadzieścia minut to jest dwieście pięćdziesiąt tych dirhamów czy czegoś tam, no ale to jest praktycznie dwieście pięćdziesiąt złotych. A oprócz tego oczywiście pamiątki, można sobie kupić e, piasek Z pustyni, w szklanej butelce. No i jest też oczywiście jakiś biedny konik, na którym można ewentualnie sobie pojeździć.
Po tej krótkiej przerwie na wyciąganie od turystów kasy udało nam się dostać na pustynny piasek.
Pierwszy raz jestem na pustyni. Mówię, że jestem pierwszy raz na pustyni, ale moja mama nie, bo moja mama mieszkała dwa lata na pustyni w Libii. I teraz chyba będziemy jeździć tymi furkami. Także zobaczymy. Czekaliśmy krócej niż godzinkę.
Pierwszym punktem programu była przejażdżka autem cztery na cztery. Chłopcy byli ucieszeni jak nie wiem. Ja nie jestem fanką tego typu przejażdżek, ale zaraz potem już zjeżdżaliśmy na deskach po piachu. To tak zwany sandboarding. Każdy z nas spróbował jako ciekawostki, ale nikt nie był zachwycony. Tu nasz przewodnik postanowił nas zostawić na prawie godzinę, ale przynajmniej mieliśmy sporo czasu na zdjęcia. Niedługo później pojechaliśmy do innej wioski, gdzie miała na nas czekać między innymi przejażdżka na wielbłądach.
Rezygnujemy z wielbłądów, dlatego że one są tutaj zdecydowanie źle traktowane. Są na mega krótkich jakichś takich smyczach, sznurkach. No ja się poryczałam, nie, nie chcę w tym uczestniczyć. Pisze ChatGPT, że jeżeli chcecie coś takiego robić, to żeby szukać odpowiedzialnych firm, które odpowiednio zajmują się tymi zwierzętami. E, no to na pewno taka nie jest. Zapłaciliśmy za wycieczkę sto dwadzieścia chyba złotych około od osoby, a jest bardzo dużo rzeczy w tym pakiecie, więc zrezygnujemy z tych wielbłądów, pójdziemy po prostu coś zjeść i, i koniec wycieczki, ale było bardzo fajnie, poza tymi wielbłądami. No więc jeśli chodzi o szamkę, którą tutaj mamy w pakiecie, no to mogliśmy zostać po stronie niewipowskiej i zapłacić nic więcej, dostać jakąś tam szamkę, albo wejść do strefy vipowskiej za pięćdziesiąt dirhamów od osoby i mieć żarcie godzinę szybciej, więc wybraliśmy opcję godzinę szybciej, bo jest już dosyć późno. Ale oni, musicie tu uważać naprawdę, bo oni tu skamują na absolutnie wszystko. Podchodzi facet i mówi, że tutaj shisha, nie? Nie ma żadnej ceny ani nic, człowiek myśli, że to jest w pakiecie, a tu się okazuje, że wcale nie. Więc y, trzeba naprawdę dziesięć razy sprawdzać, czy rzeczy, które robicie, nie są przypadkiem dodatkowo płatne.
Szama na szczęście była bardzo smaczna, ale byliśmy wykończeni ciągłym wyłudzaniem od nas pieniędzy i wszechobecną ściemą. Mieliśmy jednak okazję obejrzeć kilka fajnych występów i namalować sobie hennowy wzorek na rękach.
No to próbuj swojego wymarzonego Five Guysa. I co? Jest pyszny.
Do Dubaju raczej nie wrócę, ale warto było go zobaczyć. Jeśli spodobał Ci się mój film, zostaw lajka, subskrypcję i komentarz. W ten sposób pomagasz mi rozwijać kanał. Mapy z podróży możesz znaleźć w opisie, a po więcej inspiracji podróżniczych zapraszam Cię na mój Instagram.